będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani w wstępniaku niedzielnym, czyli na fali słowa, czyli w naszym przygotowaniu do niedzielnej medytacji. Zawsze staramy sobie na początku staramy się uświadomić sobie to, że Bóg na nas patrzy, jak mówi święty Ignacy, czyli jesteśmy w Jego obecności. Chcemy też przyzywać Ducha Świętego. Do, tego, do tej naszej modlitwy, do tego naszego przygotowania, oczywiście, również do medytacji, i w przygotowaniu do medytacji chcemy wyobrazić sobie miejsce, jak mówi Ignacy, ale dzisiaj o tym miejscu będzie trochę innym nie miejscu, miejscu, ale o miejscu, którym są uczucia w nas, które się rodzą w kontekście choćby i właśnie modlitwy. Niech nas więc szczerze prowadzi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. I idziemy od razu do naszego tekstu. To Ewangelia Łukasza, 14, rozdział wiersze 1 oraz 7, 14. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy, faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali, tak mówił do nich. Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś z nami od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci, ustąp temu miejsca, a wtedy musiał być ze wstydem zająć ostatnie miejsce.” Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci, przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, którego zaprosił, mówił także, gdy wydajesz obiad albo wieczerze, nie zapraszaj swoich przyjaciół ani braci, ani krewnych. Krewnych ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili, miał być odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają, czym tobie, nie mają się czym tobie odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Kochani, tak jak mówiłem dzisiaj o miejscu, ale nie tyle miejscu, chociaż tych miejsc dzisiaj, dom, stół, wieczerza, biesiada, tych miejsc takich do wyobrażenia byłoby wiele, ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, co święty Ignacy mówi, co święty Ignacy nazywa duchowym miejscem, czy miejscem związanym z uczuciami, z emocjami. To pierwsze zdanie skłoniło mnie do tego, bo ono jest tak sztucznie do tej Ewangelii doklejone dzisiaj, bo to pierwsze werset 14 rozdziału, później mamy dziurę i dopiero ta przypowieść Jezusa o uczcie od siódmego wersetu. Taki zabieg zrobili ci, którzy redagowali lekcjonarz szalny. Natomiast to pierwsze zdanie, które nie jest Niby sztucznie to brzmi, ale jest bardzo istotne, które mówi o tym, że Jezus przyszedł do pewnego przywódcy faryzeuszów, aby spożyć posiłek, a oni go śledzili. I to jest pierwsze miejsce, w cudzysłowie, które chciałbym, abyśmy sobie dzisiaj wyobrazili, z czym jest związane to, że ktoś nas śledzi. Bo to jest sytuacja bardzo trudna, bardzo niekomfortowa, bardzo sytuacja, która powoduje w nas lęk, strach, ym... tracimy poczucie bezpieczeństwa. Kiedy mamy wrażenie, że jesteśmy śledzeni, to czujemy się nieswojo. Mało która sytuacja w życiu jest tak niefajna, jak poczucie, że ktoś mnie śledzi. Nie? Dzisiaj mamy przestrzeń cyfrową, w której śledzą nas różne aplikacje. Nieraz mamy komunikat, poprosić aplikacje o nieśledzenie. Łaskę nam robią, musimy ich prosić, żeby nas nie śledzili. No po prostu jakiś totalny kuriozum, słuchajcie, stworzyło się w tej rzeczywistości cyfrowej, gdzie musimy prosić, żeby nas nie śledzili. Abstrakcja jakaś. Więc. Pierwsze miejsce, które Wam chcę zaproponować do modlitwy, to właśnie to, że Jezusa śledzili. I wszystkie te uczucia, odczucia związane z tym śledzeniem, które niekoniecznie są fajne. Drugie miejsce, w cudzysłowie, którym chciałbym Wam zaproponować do modlitwy, to jest miejsce związane z uczuciami tego, któremu. Gospodarz miejsca powiedział: Przesiądź się wyżej, bo to jest związane z pokorą, zajęciem ostatniego miejsca, a w końcu z wywyższeniem, z dumą, z zadowoleniem. No, z takim poczuciem: Wow, ten człowiek dla mnie ważny przyznał się do mnie przed innymi: jestem jego przyjacielem, on jest moim przyjacielem. To znowu sytuacja, w której my nieraz pragniemy, by nasze uczucia zostały odwzajemnione, by tych, którzy mamy za przyjaciół, by też tym się samym, w cudzysłowie, odwdzięczyli, to znaczy, by odwzajemnili, o, może lepsze słowo, odwzajemniali te same uczucia, odwzajemniali tę przyjaźń. Ale to jest związane najpierw z tym zajęciem ostatniego miejsca, by w tej pokorze, w tej świadomości, może tego, gdzie jest moje miejsce, zostać właśnie mile zaskoczonym przez jakiegoś gospodarza. I ostatnie miejsce, w cudzysłowie, miejsce, które chciałbym zaproponować do modlitwy, to miejsce z ostatnich zdań Ewangelii. Gdzie Jezus mówi, nie zapraszaj na ucztę tych, którzy się mogą ci odwdzięczyć, którzy się zrehabilitują. Zaproś tych, od których nic nie oczekujesz, a wtedy będziesz szczęśliwy, szczęśliwa. I to jest genialne. Mieć takie poczucie wolności, że nie chcę być człowiekiem wpływowym, czy człowiekiem, który wpływa na innych. Ale też dzięki temu jestem człowiekiem, który nie oczekuje rekompensaty. Ma totalną wolność w dawaniu, totalną wolność w czynieniu dobra, totalną wolność w tym, kogo zaprosi do siebie na ucztę, totalną wolność, bo nie stresuje się tym, czy ktoś po prostu się odwdzięczy, czy ktoś się zrehabilituje, czy ktoś mi coś wynagrodzi. Za każdym razem, kiedy jesteśmy w takim poczuciu, że liczymy na rewanż, stajemy się niewolnikami tego, co uczyniliśmy, albo niewolnikami innych ludzi, albo się wyszamy. A Jezus mówi o tym, że dawać serca, nie licząc na rekompensatę, na wdzięczność innych, to życie w wolności, to bycie szczęśliwym genialne. Zapraszam Was, was więc, byście tę niedzielną medytację, przypominam, kochani, i o modlitwie do Ducha Świętego, o świadomości trwania w Bożej obecności, i właśnie o wyobrażaniu sobie tych miejsc, później modlitwę słowem w tych konkretnych miejscach, ale i opowiedzenie Panu Bogu. O uczuciach płynących z modlitwy, o przejście do dialogu z nim, a oczywiście w czasie samej medytacji, już skonfrontowanie też tego ze swoim życiem. Pięknych medytacji wam życzę, nie was szczerze, Bóg Sajbuł, Wszechmogący, Ojciec i Synia Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia już w poniedziałek w kolejnym odcinku z cyklu Jedno Słowo.